Organizujemy pikietę przeciw, to jest w ramach ogólnopolskiej akcji przeciwko promocji banderyzmu na Ukrainie, no i jak się okazuje również w Polsce. Nie ma zgody społeczeństwa polskiego na promowanie tej zbrodniczej ideologii, która doprowadziła do śmierci setki tysięcy ludzi. Polaków, Czechów, Ormian, Żydów, Ukraińców, Rosjan. Coś, co odradza się za naszą wschodnią granicą, jest nie do przyjęcia. Nie ma po prostu na to zgody. I dziś będziemy w pokojowy sposób protestować przeciwko temu.
Kto bierze udział w tej demonstracji?
Biorą udział wszyscy, którzy chcieli przyjść. Bez względu na orientacje polityczne. Wszyscy, którzy są niezadowoleni z tego, co dzieje się, co w obecnej chwili obserwujemy, co stało się na Przemyskiej Państwowej Wyższej Szkole Wschodnioeuropejskiej. Protestujemy przeciwko promowaniu tej zbrodniczej ideologii.
Kto jest organizatorem jeszcze?
Organizatorem jest moja osoba, jestem kierownikiem zgromadzenia, a generalnie to organizatorów ma pan za sobą. To są wszyscy ludzie, wszyscy mieszkańcy Przemyśla, każdy, kto niezadowolony, zresztą nie tylko Przemyśla, bo wiem, że będą również goście i z Lubaczowa, i ze Stalowej Woli. Po prostu coś się przelewa, coś się przelało już. Moi drodzy, dzień dobry. Nie wiem, czy mnie słychać przez tą szczekaczkę, niestety nie mamy jakiegoś nagłośnienia, pewnie tutaj sąsiad by nam nie użyczył prądu. Moi drodzy, jako kierownik zgromadzenia chciałem i muszę powiedzieć kilka słów takich porządkowych, tak? Kilka zdań porządkowych. Proszę was wszystkich, aby ta pikieta, która ma charakter pokojowy, podkreślam jeszcze raz, pokojowy, pokojowo się odbyła. Proszę o zachowanie zgodne z prawem, o nierzucanie niczym, a każdy, kto będzie zachowywał się inaczej, będzie traktowany jako, będzie to traktowane to zachowanie jako antypolskie, jako antypolska prowokacja. Moi drodzy, za sobą widzimy budynek konsulatu honorowego, budynek również tutaj pana konsula, tak, siedziba Piotrusia Pana. Ogrodzony jest siatką, tej siatki jeszcze wczoraj nie było. Ja nie wiem, czy to się szykuje jakiś remont, czy to się szykuje jakaś prowokacja. Moi drodzy, ale ja chciałem tutaj powiedzieć panu konsulowi, że nie jesteśmy na kijowskim Majdanie i nikt nie będzie tutaj rzucał kamieniami, ani walczył z policją.
Ani rzucał jajkami w ten budynek. Jesteśmy w cywilizowanym kraju, panie konsulu, więc nie trzeba było robić takich cyrków. Moi drodzy, chciałbym prosić Andrzeja Zapałowskiego o odczytanie orędzia, które to orędzie odczytywane jest w tej chwili na terenie całej Polski.
Adresowany jest do prezydenta Ukrainy. My, przedstawiciele rodzin blisko 200 tysięcy Polaków wymordowanych przez bandy OUN i UPA i oddziały SS Galizien, reprezentacji środowisk kresowych, stowarzyszeń społecznych, wspólnot religijnych, także osoby prywatne. Dzisiejszą ogólnokrajową akcją protestacyjną pragniemy wyrazić kategoryczny sprzeciw wobec polityki władz Ukrainy, gloryfikującej zbrodnicze formacje ludobójcze. Przypominamy równocześnie, że OUN i UPA dokonały też zbrodni ludobójstwa na obywatelach polskich II Rzeczpospolitej, wywodzących się z mniejszości narodowych, na Żydach, Ormianach, Czechach, Cyganach, a także na samych Ukraińcach, którzy przeciwstawiali się faszystowskiej ideologii. Gloryfikowanie zbrodniarzy poniża pamięć bestialsko wymordowanych i wywołuje sprzeciw zarówno wśród żywiących krewnych ofiar, jak i u wszystkich ludzi prawego sumienia. Jest moralnie niedopuszczalne, aby w XXI wieku na Ukrainie, która aspiruje do Unii Europejskiej, jako strefy wolnej od ludobójczej, faszystowskiej i komunistycznej propagandy, były gloryfikowane przez władze państwowe instytucje im podległe, faszystowskie formacje, a ich ludobójcze myśli upowszechniane w szkołach i na uniwersytetach. Zbrodnicza ideologia Dmytro Doncowa, oparta na postulatach fanatyzmu i twórczego terroru OUN, UPA i SS Galizien, doprowadziła do bestialskiej śmierci setek tysięcy ludzkich istnień. Na kulcie tej ideologii oraz na kłamstwie i przemilczeniu ludobójstwa nie da się zbudować ani trwałego państwa ukraińskiego, ani tym bardziej dobrych relacji w Europie Środkowo-Wschodniej. Na braku szacunku dla krwi i łez naszych bliskich nie powstanie nic poza nowymi zbrodniami i hańbą dla tych, którzy te zbrodnie akceptują. Pamiętając o setkach tysięcy Polaków, Żydów, Ormian, Czechów, Cyganów i ofiar innych narodowości, pragniemy oddać hołd pamięci tysiącom sprawiedliwych Ukraińców, którzy dając najwyższe świadectwo chrześcijańskiej wiary i wartości ogólnoludzkich, narażając życie własne i najbliższych rodzin, ratowali sąsiadów. Cześć i chwała i pamięć pomordowanym Kresowianom oraz sprawiedliwym Ukraińcom. Wieczna hańba ich mordercom z OUN, UPA i SS Galizien. Mieszkańcy Podkarpacia i całej Polski.
Moi drodzy, ja poproszę o zabranie głosu tutaj naszą koleżankę, która przyjechała do nas z Lwowa. Marysiu, zapraszam do mikrofonu.
Witam wszystkich, drodzy Państwo, i nawołuję tutaj do pokojowej akcji protestu, a także wywołania kogoś z konsulatu, aczkolwiek konsul honorowy tutaj próbuje, czy naprawdę robi wygląd, że ma remont, ale kochanie moje, konsulat ma ochronę, w środku jest zabezpieczony, jest konsul dyżurny. Wobec tego zwracamy się z prośbą, panie konsulu honorowy Ukrainy, prosimy o wyjście do nas i o porozmawianie. Zapewniamy pana, że tutaj pana nie zjemy i nic się z panem tu nie stanie. Nasza akcja jest pokojowa, a jeżeli nie rozumie pan języka polskiego, jako obywatel Ukrainy czy przedstawiciel ma pan prawo, wobec tego zwracam się do pana w języku ukraińskim. Proszę wyjść do nas, prosimy pana o wyjście do nas i załatwienie spraw, które są ważne dla narodu polskiego, a tak samo dla narodu ukraińskiego. Dlatego, że pragniemy żyć w wolnych krajach, aby nic nie zakłócało naszych relacji. Dlatego jeszcze raz zwracamy się i jeżeli pan się nie boi naszych demonstracji, nie boi się pan naszych przedstawicieli, prosimy o wyjście tutaj do nas i zabranie głosu.
Moi drodzy, tak jak powiedziałem, ta demonstracja nie jest skierowana przeciwko Ukrainie, nie jest skierowana przeciwko Ukraińcom, ale jest skierowana przeciwko zbrodniczej ideologii, która doprowadziła do śmierci setek tysięcy naszych rodaków, wyrżniętych piłami, nożami nabijanymi na widły. Ta ideologia się odradza, odradza się za naszą wschodnią granicą. Ale jak widzimy, przecieka przez granicę również na nasze ziemię. I widać to coraz bardziej wyraźnie. I nie oszukujmy się, że jest inaczej. To, że tu jesteście, to dajecie świadectwo, że jesteście polskimi patriotami. Że jesteście patriotami, którzy mają otwarte oczy i potrafią myśleć samodzielnie. Wyłączcie tą medialną papkę telewizyjną, którą nas karmią, i otwierajcie oczy innym. Powstaje zagrożenie, którego nie wolno bagatelizować. Dlatego dziś tutaj żeśmy się zebrali. Dlatego dziś dajemy odpór temu szerzącemu się szowinizmowi ukraińskiemu. Moi drodzy, mam do was gorącą prośbę i taki apel. Nie wolno, absolutnie nie wolno też wrzucać wszystkich Ukraińców do jednego wora. U nas oprócz tych studentów, którzy dopuścili się tego skandalu, tego haniebnego zachowania, studiują również Ukraińcy, którzy nie mają z tym nic wspólnego.
Pan Stanisław pali symboliczny znicz tym wszystkim 200 tysiącom pomordowanym i postawi przed konsulatem, żeby się palił. Proszę Państwa, My nie mamy dzisiaj w Przemyślu do czynienia, że dzisiaj doszło do jakiejś afery z flagą. My to mamy od wielu lat w Przemyślu. Ja tylko przypomnę, 4 lata temu ksiądz grekokatolicki Tarapacki jako oficer Polskiej Straży Granicznej brał udział w uroczystości wręczania medali UPA. I wielka afera, pamiętajcie Państwo. Cisza. Rok później organizacje kresowe protestowały przeciw temu, że w szkole z mniejszości, której się uczą dzieci ukraińskie, świętowano 14 października święto powstania UPA. Pamiętam też przed 5 laty, jak dyrektor mojego biura poszedł z listem do Związku Ukraińców w Polsce. Kto go przywitał? Stepan Bandera. Portret Stepana Bandery. To nie jest nic nowego. To, że w Polsce mamy ulicę kolaboranta i zdrajcy Kocyłowskiego, to też nie jest przypadek. Gdzie na świecie, w jakim cywilizowanym kraju pozwolono by na to, że zdrajca narodowy, który święcił żołnierzy SS Galicjan, którzy później mordowali Polaków, miał w rynku ulicę? Po prostu rzecz niepojęta. To się w Przemyślu stało i to trzeba zmienić. Proszę Państwa, i to głosami 8 radnych, reszta nie wiem, co zrobiła. Ci radni, którzy za tym głosowali, zachowali się jak kolaboranci, ponieważ poparli po prostu kolaboranta. Proszę Państwa, musimy pamiętać o tym, że w Przemyślu specjalnie nie głosujemy na Platformę Obywatelską, ponieważ z list Platformy Obywatelskiej startują działacze Związków Ukraińców w Polsce, a ten związek, proszę Państwa, gloryfikuje, bierze udział w gloryfikacji Bandery i OUN i UPA. Tutaj w Przemyślu nie ma miejsca dla tych ludzi. My chcemy żyć z Ukraińcami w Przemyślu, którzy... My chcemy żyć tutaj z Ukraińcami, którzy szanują polskie prawo, szanują swoje tradycje, swój język i swoją kulturę. Przemyśl nigdy nie był miastem, w którym prześladowano mniejszości, w tym mniejszość ukraińską. Ale nie można dopuścić do sytuacji, że komuś się pomieszało w głowach i myśli, że mieszka na Ukrainie. Proszę Państwa, my do tego nie dopuścimy.
Kochani moi, jeszcze raz zwracamy się do konsula honorowego tutaj w tym konsulacie. Panie konsulu, zwracam się do kamery, która w tej chwili mnie obserwuje. Czekamy na pana wyjście. Rozumiemy, że jest chłodno, zimno, deszczowo, ale my tu stoimy, taka garstka nieco około 1000 osób, sądząc po twarzach. Zapewniam pana, że nic się tu nadzwyczajnego nie stanie, ani nic panu tu nie grozi, więc prosimy o wyjście. Prosimy o dołączenie do nas, aby wypracować wspólnie jakąś strategię działania dalej w Przemyślu i działania pokojowego, a także wzywamy tutaj Ukraińców o dołączenie do nas. Mogą przyjść z flagą Ukrainy, aby sprzeciwić się nazistowskiej ideologii, więc panie konsule, czekamy na pana przyjście. I także prosimy o to, aby pan się nie chował poza murami konsulatu. Zwracamy się jeszcze raz do pana po ukraińsku. Jeśli pan nie rozumie języka polskiego, to prosimy. Panie konsule honorowy, proszę wyjść do nas. Zapraszamy pana.
Znajdzie się kij! Na banderowski ryj! Znajdzie się kij! Na banderowski ryj! Znajdzie się kij! Na banderowski ryj! Znajdzie się kij! Na banderowski ryj!
Panie konsulu, stoimy tu już od ponad pół godziny. Czy naprawdę pan się nas boi? Wiemy, że pańskie służby nas obserwują, ale my tu jesteśmy pokojowo, zapewniam pana. Więc zachęcam, niech pan się nie boi i zapraszamy tutaj do wyjścia do nas wszystkich. Powtarzam, aby wspólnie wypracować strategię rozwoju tego regionu, rozwoju miasta Przemyśla, po to, aby wspólnie odrzec się od tego, co nas dzieli i żyć dalej w zgodzie. Panie konsulu honorowy, jeszcze raz zapraszamy. Zapraszamy сюди do nas, panie konsule honorowy. A teraz wszyscy razem zapraszamy!
Zapraszamy! Zapraszamy! Zapraszamy! Zapraszamy! Zapraszamy! Zapraszamy! Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziękuję wszystkim. Jeszcze raz, drodzy przyjaciele, dziękuję wam wszystkim za to, że żeście przyszli. Dziękuję wam serdecznie. I tym, co przyjechali, bo tutaj nie tylko są Przemyślanie, są też goście z Lubaczowa.
Lubaczów!
Jest Lubaczów! Jest Przeworsk!